Siemano, ja jestem Kamil i witam Was na kanale Wzorowa Matematyka. Dzisiaj rozpoczynamy kolejny dział. Tym działem będą funkcje liniowe, a dzisiejszym tematem będzie proporcjonalność prosta. Dział jest naprawdę fajny, przyjemny, bez problemu sobie z nim poradzicie, także nie ma w ogóle czym się przejmować. I co, my powoli będziemy mogli przechodzić do odcinka, no ale jak Wam się spodoba, to łapę w górę i subskrypcję zostawcie tam na kanale, no i możecie wbić też na mojego Instagramka. Warto, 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 zapraszam gorąco. I co? Odcinki standardowo się pojawiają poniedziałek, czwartek, więc funkcja liniowa w dalszym ciągu będzie omawiana. Pierwszy odcinek jest naprawdę takim wstępniakiem, więc tutaj za dużo się nie wydarzy, aczkolwiek już na kolejnym ruszymy z funkcją liniową pełną parą. A teraz co? Możemy przechodzić powoli do omawiania teorii. Proporcjonalnością prostą nazywamy zależność między dwiema wielkościami zmiennymi x i y, określoną wzorem y równa się a razy x, gdzie a jest liczbą różną od zera zwaną współczynnikiem proporcjonalności. Ok, to jest definicja. Chodzi o to, że współczynnik a, czyli ten współczynnik proporcjonalności, określa nam, ile razy pomnożymy x. Jeśli a będzie równe 5, no to będzie 5, y równa się 5 razy x. Fajne, naprawdę nie ma się czym przejmować, bardzo proste i jeśli chodzi o teorię, to tyle, a dokładniej dowiecie się właśnie w zadaniach, na czym to polega, bo tak suchymi faktami też ciężko jest operować i to przedstawiać, więc no przejdźmy sobie od razu do zadań. Dobra, widzimy zadanie pierwsze. Bochenek chleba kosztuje 2 zł 10 groszy. Napisz wzór proporcjonalności określającej koszt zakupów w zależności od liczby x zakupionych bochenków. Ok, czyli możemy pisać f od x, f od x, bo f od x to się równa y, czyli dobra, f od x równa się y napiszę. Możemy pisać f od x, możemy pisać y, bez różnicy, mogę y, bo będzie krócej, równa się. To się równa a razy x. Ok, a żeby wykonać nasz ten podpunkt a, to należy zauważyć, że współczynnikiem proporcjonalności jest 2 zł 10 groszy, bo y równa się 2,1, napiszę x. X to jest liczba zakupionych chlebów, a y całkowity koszt za te chleby. No, dokładnie. Więc to jest właśnie nasz wzór, który określa, ile wydamy za zakup tych wszystkich chlebów. No, wiemy, o co chodzi? Wiemy, a jest po prostu tym współczynnikiem. Na obóz harcerski zakupiono 28 chlebów. Ile zapłacono, czyli y, czyli ilość, ten całkowity koszt zakupów równa się 2,1, bo to jest nasz współczynnik kierunkowy, razy ilość tych chlebów, czyli razy 28. To z kolei równa się, biorę kalkulator w rękę i liczę, razy 28, 58, 80, 58, 80, czyli 58,8 złotego. Dokładnie to jest całkowity koszt za 28 chlebów. I teraz przykład C, podpunkt C w sumie, ile bochenków chleba można kupić za 1050 zł? Ok, czyli 1050 równa się 2,1x. Ok, 2,1 dlatego, że tyle należy zapłacić za jeden chleb, a 1050, bo to jest całkowity koszt zakupów. X to jest ilością chlebów, czyli x równa się 1050 przez 2,1 to jest, uwaga, 500. Czyli można zakupić 500 chlebów za 1050 zł. Dokładnie. Chodźmy do kolejnego zadania. No jak widzicie, te zadania są takie proste i w tym temacie właśnie takie będą, ale bardzo dobrze pokazują Wam właśnie, na czym będzie polegała ta funkcja liniowa, więc to jest takie wprowadzonko. No i okej, nie narzekajmy. Pompa w ciągu 8 godzin wypompowała 54 800 litrów wody. Dobra, czyli tak, mamy 8 godzin i mamy 54 800 litrów wody. Co warto zrobić na samym początku? Warto zobaczyć, ile ta pompa wypompowuje litrów na godzinę. Czyli podzielmy to wszystko obustronnie przez 8. Po podzieleniu 54 800 przez 8 wychodzi nam 6850 litra na godzinę. Czyli tyle ta pompa potrafi wypompować w jedną godzinę. Ok, i teraz zacznijmy od tego podpunktu A. Napisz wzór proporcjonalności prostej określający liczbę litrów wypompowywanej wody w ciągu x godzin. Czyli y to jest całkowita jakby liczba wypompowanych litrów, równa się 6850, bo to jest ten nasz współczynnik, razy x, czyli ilość godzin. To jest właśnie nasz wzór na tą proporcjonalność. Super. Teraz przejdźmy sobie do tego podpunktu B, czyli oblicz, ile litrów wody wypompuje ta pompa w ciągu 12,5 godziny, czyli Y równa się 6850, bo tyle wypompowuje na godzinę, razy 12,5 godziny. Ok, czyli to jest 85 625 litrów. Super, bardzo fajne, naprawdę. I podpunkt C nam jeszcze został z tego zadania. Pompa wypompowała 89 050 litrów wody. Ile godzin pracowała? Ok, czyli 89 050 równa się, wypisujemy ten współczynnik 6850, który wypompowuje na godzinę razy liczba godzin. To znaczy, że teraz dzielimy przez 6850, dokładnie, czyli x równa się, i biorę kalkulator i to liczę, czyli x równa się 13. To znaczy, że ta pompa pracowała 13 godzin, żeby wypompować tyle litrów wody. Ok, chodźmy do kolejnego zadania. Samochód jedzie ze stałą prędkością 64 km na godzinę. Napisz wzór proporcjonalności prostej określający długość drogi S w kilometrach, jaką przebył samochód jadąc z tą stałą prędkością w czasie t w godzinach. Ok, czyli tak, wiemy, że wzór to jest V równa się S przez T, a mamy wzór na drogę podać, czyli S równa się V razy T. V średnie to jest to 64 km na godzinę, tak? Znaczy średnie, stała prędkość, dobra, to nie musimy pisać średnie, V równa się 60 km na godzinę. To droga równa się V razy T. Wszystko mamy oczywiście podać w godzinach, także ok, czyli jest to 64T. No i jest to właśnie nasz wzór określający tą proporcjonalność drogi. Super, dokładnie. Także to był podpunkt A, teraz sobie zrobimy podpunkt B. Ile kilometrów przejedzie ten samochód w ciągu 25 minut? Czyli S równa się V, czyli 64 km na godzinę razy T, 25 minut. Nie możemy napisać 25, bo to ma być określone w godzinach. Pamiętajmy o tym, że to wszystko jest w godzinach. Także 25 minut jest to 25 sześćdziesiątych godziny. To z kolei jest 64 razy 5 dwunastych. No i to już policz tam na kalkulatorze. To jest z kolei 320 dwunastych, a 320 przez 12 to jest 26 i 2 trzecie kilometra oczywiście. No, także właśnie tyle to wychodzi. O, żebyście widzieli. Dokładnie. I teraz ostatni podpunkt C. W jakim czasie jadąc z tą prędkością samochód przebędzie drogę 153,6 km? Czyli 153,6 równa się 64 razy t. To oznacza, że t równa się 153,6 przez 64, to jest szóstka jak coś, przez 64, a to się z kolei równa, już to liczę, 153,6 przez 64, to jest 2,4 godziny, co z kolei oznacza, że to jest 2 godziny i 4 dziesiąte godziny. 4 dziesiąte, a 4 dziesiąte godziny to jest 4 dziesiąte razy 60. I to podajemy w minutach, czyli to jest 6, 1, czyli ostatecznie jest to 2 godziny i 4 razy 6, czyli 24 minuty. Dokładnie. I właśnie tyle. W takim czasie ten samochód przejedzie taką drogę. No i zrobimy sobie już ostatnie zdanko, także jak sami widzicie, ten dział jest naprawdę, w sensie ten dział, ten temat jest naprawdę przyjemny i szybciutki. Ok, wiadomo, że z 90 kg suchych łodyg lnu można otrzymać 8 kg lnianego płótna. Napisz wzór proporcjonalności prostej określający liczbę kilogramów otrzymanego płótna lnianego w zależności od liczby x kilogramów suchego lnu wziętego do produkcji. Ok, czyli mamy 8 kg, które jest już po przetworzeniu i żeby przetworzyć i żeby mieć te 8 kg, potrzeba nam 90 kg. Super. Czyli Y równa się 8 przez 90 razy x. I tak, Y to jest to, co mamy otrzymać, no nie?
X to jest ta całość, z którego mamy zacząć to przetwarzanie, a 8 dziewięćdziesiątych to jest ten nasz współczynnik a, czyli tak, a równa się 8 dziewięćdziesiątych, dlatego że otrzymaliśmy 8 kg, a zaczynaliśmy z 90 kg. To z kolei też możemy uprościć, że to jest 4 45, czyli ten wzór możemy napisać w postaci 4 45 x oczywiście. Tak. No i też wiemy jeszcze, że x jest większy od zera, no bo wiadomo, x musi być większy od zera, to jest nasze też założenie. Także to był nasz podpunkt A na wypisanie tego wzoru. Podpunkt B. Ile kilogramów płótna otrzyma się z 8,1 kg suchego lodu? I podpunkt B. Ile kilogramów płótna otrzyma się z 8,1 kg suchych łodyg lnu? To z kolei oznacza, że y, czyli ta całość, którą mamy otrzymać, równa się współczynnikowi, który sobie wypisaliśmy, czyli 4,45 razy 8,1 kg, czyli 8,1 kg jest do przetworzenia, a 8,1 kg to napiszmy, że to jest 81 dziesiątych, dobra? I tak, teraz dziesiątka z czwórką, czyli to jest 2 piąte, 81 i 45, no to oba się dzielą przez 9. 45 na 9 to jest 5, a 81 na 9 to jest 9. Czyli jest to 2 razy 9, czyli 18 25, czyli to jest 0,72 kg oczywiście. Czyli właśnie tyle otrzymamy tych suchych łodyg, tak? Nie, właśnie tyle otrzymamy płótna z tych suchych łodyg, no, o to chodziło. No i jeszcze podpunkt C sobie zrobimy, ile kilogramów suchych łodyg lnu potrzeba na wykonanie 6 kg lnianego płótna. Czyli mamy podane Y. Y jest równy 6 kg, czyli 6 równa się, ten nasz współczynnik wypisujemy, czyli 4,45 razy x i liczymy właśnie ten x i x-ami będą te suche łodygi, z których zaczynamy wykonywanie. To znaczy, że mnożymy to razy 45, czyli 6 razy 45 to jest 270, ok? Czyli 270 równa się 4x, dzielimy to przez 4, ok? To znaczy, że x równa się 67,5 kg. To znaczy, że tyle jest nam potrzebnych tych suchych łodyg, aby wykonać 6 kg tego płótna. No, także to była proporcjonalność prosta. Wydaje mi się, że powinniście to zrozumieć, wydaje mi się, że było to całkiem proste, właśnie proporcjonalność prosta. No ale co, jeśli nie, no to w funkcji liniowej dowiecie się na pewno znacznie, znacznie więcej i znacznie dokładniej tam to wszystko będę wytłumaczył. Ten odcinek był tylko takim wstępniakiem, także ja Wam dziękuję oczywiście za oglądanie. Czekajcie na odcinki z funkcji liniowej, bo tam się dowiecie naprawdę znacznie więcej. I co, jak się spodobał, no to łapa w górę, subskrypcję tam na kanale, gorąco zapraszam. Wbijajcie tak samo na mojego Instagramka, który właśnie Wam się wyświetla na ekranie. No i ja powoli będę leciał, zabierał się za nagrywanie tych odcinków już z funkcji liniowej, także siemano!